Szanowni Państwo, po niejakiej przerwie, tak myślę, że to będzie wrzucone w tej kolejności nasze filmy, że wytworzy się tam jakaś przerwa między e, filmami zawierającymi recenzję alkoholu. E, tak myślę, pewnie tak zrobimy. Więc po pewnej przerwie e, wracamy do Państwa z recenzją alkoholu. Tym razem możecie zobaczyć, jacy są z nas królowie życia, ponieważ to piwo, które wcale nie jest jakąś tam pierwszą, lepszą puchą, kosztowało dwa czterdzieści dziewięć w ramach no, daleko idącej promocji. I słuchajcie, to jest życie właśnie. No więc powtórzę jeszcze, żebyście zazdrościli, że taka butelka kosztowała dwa pięćdziesiąt w czasach Tuska, w czasach inflacji, różnych klęsk. No i w ogóle trzydzieści lat po Balcerowiczu wciąż udało się kupić piwo za dwa pięćdziesiąt. Ja nie powiem gdzie, żebyście nie poszli i nie wykupili wszystkiego, bo tam jeszcze pewnie od czasu do czasu będą wrzucali taką promocję. I ja jestem w ogóle bardzo dumna, że <clears throat> tak nam się udało zaopatrzyć. I nie zdejmę tej ceny aż do końca spożywania, tylko będę właśnie tak dumnie eksponować. Ja w ogóle uważam, <clears throat> że być może trochę zbyt pruderyjni jesteśmy yy, jako konsumenci i osoby użytkujące rzeczy, bo jest taki zwyczaj, przynajmniej tak mi się wydaje, że się, jak się coś kupi, to się ściąga cenę. Zwłaszcza jak się komuś daje na prezent. A może to nie, może w takich czasach jak nasze właśnie im rzecz tańsza, tym bardziej powinno się tą cenę eksponować. Na przykład kupujecie yy, ciuchy z Pepco. Tak, Pepco nam płaci, my dostajemy bardzo dużo pieniędzy za reklamowanie. Wyobraźcie sobie, że kupicie bluzę z Pepco za piętnaście złotych. To ja bym na przykład nie odrywała metki. To powinno stać się nowym standardem, że chodzimy i ta metka tam dynda i każdy nas powinien chwalić. O kurczę, ty to jesteś gospodarny, nie wyrzucasz pieniędzy w błoto, nie na byle co, tylko proszę bardzo, potrafisz się ubrać tanio. Dobrze. Okej. Co to jest w ogóle za piwo? W zasadzie to już nie jest takie istotne, no ważne, że jest za dwa pięćdziesiąt, ale no jak, jak już jest taka konwencja programu, to ja mogę zwięźle opowiedzieć, co to za piwo. To jest piwo o smaku mango i passion fruit, to granatu chyba. O, ale dlaczego? Tu jest napisane mango and passion fruit i jest yy, mango i marakuja przetłumaczone. To jest coś nie tak, jakieś nieścisłe tłumaczenie, albo to jest, tak jak się mówi, to jest w najlepszym razie pomyłka, a w najgorszym jakieś świadome przekłamanie.
No, nie tak, że niedobrze się zaczyna tutaj nasza przygoda z tym piwem, ale jest z browaru Trzech Kumpli. To jest, Trzej Kumple to jest chyba taki, z tego co pamiętam, dobry browar. Ja się, proszę Państwa, tak za bardzo na piwach nie znam, właśnie dlatego je tutaj tak często recenzuję dla Państwa, ale z tego co mi się tam kołacze po głowie, to chyba Trzech Kumpli to są takie zazwyczaj droższe, chyba że właśnie się kupi za dwa pięćdziesiąt i takie dobre piwa. Tutaj ono widać, że jest takie mętne, a bo jak piwo jest mętne, no to dobrze. Ym, dobra, no to popróbujemy sobie. Ciu, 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 ciu. No, Państwa zdrowie. Oby nam się wszystkim tanio żyło w tym roku. A będzie się nam tanio żyło, bo to, co Hołownia mówił, żeby obniżyć składkę zdrowotną, to w końcu obniżyli tam. To kiedy? To wczoraj chyba y, procedowali. Wczoraj, patrząc z perspektywy mnie dzisiaj, kiedy o tym mówię, yy, została obniżona ta składka zdrowotna, więc jak ktoś jest przedsiębiorcą, to troszeczkę, troszeczkę niższy będzie ZUS płacił. Yy, dobrze dla Was, bo jak zaoszczędzicie te, nie wiem, trzydzieści czy pięćdziesiąt złotych miesięcznie, to uh, to naprawdę poziom życia dalece wzrośnie. Można sobie kupić na przykład dwie bluzy z Pepco za to, albo dwa pięćdziesiąt, trzydzieści złotych, szybka matematyka, nie wiem, ale dużo takich piw. Także, no, może jest co prawda wada tego rozwiązania, mianowicie przypomnijcie sobie, czy, czy znacie jakąś tam starą babkę zielarkę, żeby się u niej leczyć, bo teraz to służba zdrowia zupełnie siądzie, ale to są, no wiecie, coś za coś. Pewne decyzje dobre są obciążone kosztami, więc myślę, że upadek służby zdrowia w Polsce to jest decyzja, to jest skutek poboczny, na który możemy się zgodzić. Nieprawdaż? Prawdaż. O piwie. Ono jest z tych takich kwaśnych piwek. Mimo że tutaj te owoce się kojarzą z czymś słodkim, to piwko jest kwaśne. Właśnie takie owocowe, owocowo-kwaśne. To jest, to jest ten smak. Czy ja to polecam? No ja na przykład takich piw nie lubię. Kiedyś bardzo lubiłam, teraz nie lubię, ale jak ktoś lubi, to może sobie takie pić. Co tu jeszcze można o nim powiedzieć? Przede wszystkim kosztowało dwa pięćdziesiąt. Przypominam, bo jeszcze za mało razy o tym powiedziałam i proszę mieć w pamięci naszą gospodarność. To jest kanał na, na te czasy właśnie.
Tak niewiele, a tyle radości. Hmm. Ojoj, no straszliwie jest kwaśne. Ale ponieważ ja mam słodkie życie, to taka odrobina kwasku to, to nawet, yy, nawet dobrze zrobi, tak więc co jakiś czas trzeba właśnie zarzucić takiego tutaj kwaska w piwie i, yy, i cóż. No i, i chyba mogę właśnie tylko to powiedzieć, że jeśli ktoś lubi kwaśne, to niech pije, jak nie lubi kwaśnego, to też niech kupi, bo za dwa pięćdziesiąt no to grzech nie kupić, co by nie było. No i cóż, mogę jeszcze Państwa pożegnać, przypominając, że w tych czasach zwłaszcza należy być bardzo gospodarnym, bo nie wiadomo, co nas czeka za rogiem. Nic dobrego pewnie, chyba że właśnie przejdziemy się gdzie trzeba, kupimy sobie piwko za dwa pięćdziesiąt, no i można już miło spędzić wieczór, co Państwu polecam i bardzo dziękuję.